Zapraszamy do obejrzenia samouczka z obsługi kamer mikroskopowych DeltaOptical DLT-CAM. Odcinek drugi. Wykonywanie zdjęć i filmów. W tym filmie przedstawimy, jak wykonać zdjęcia i filmy za pomocą kamery mikroskopowej. Obserwację rozpoczynamy od ustawienia ostrego obrazu preparatu w okularach mikroskopu. Następnie uruchamiamy oprogramowanie DLT-CAM Viewer. W liście dostępnych kamer po lewej stronie klikamy w nazwę kamery. Pojawi nam się nowa karta z podglądem na żywo z kamery. W trzecim polu w obszarze kamera znajduje się regulacja czasu ekspozycji. Po jego rozwinięciu w podglądzie obrazu mikroskopowego pojawi się zaznaczony na zielono obszar referencyjny. Za pomocą myszy przesuwamy ten obszar na interesujący nas fragment preparatu i klikamy domyślnie. Kamera sama dobierze czas naświetlania. Ekspozycję możesz także ustawić manualnie, odhaczając automatyczny czas ekspozycji oraz używając suwaka czas ekspozycji. Zwijamy zakładkę czasu ekspozycji poprzez dwie strzałeczki w rogu, a następnie rozwijamy zakładkę balans bieli poniżej. W podglądzie wyświetli się czerwony obszar referencyjny. Przesuwamy go na biały lub neutralnie szary obszar preparatu i klikamy balans bieli. Kamera automatycznie dostroi kolory w obrazie. Dzięki suwakom możemy także samodzielnie ustawić odpowiadające nam parametry kamery. Zwijamy zakładkę balans bieli. Aby wykonać zdjęcie, klikamy w ikonkę zdjęcie po lewej stronie w drugim polu w obszarze kamera. Zdjęcie wyświetli się w nowej karcie 001. Zapisujemy zdjęcie, wchodząc w plik Zapisz. Wybieramy miejsce zapisu na dysku oraz wpisujemy nazwę zdjęcia. W liście Zapisz jako typ możemy wybrać format zapisu. Karta z zapisanym zdjęciem zmieni swoją nazwę. Zamykamy tę kartę krzyżykiem po prawej stronie od zakładek z wykonanymi zdjęciami. Obraz można zapisać także za pomocą ikonki dyskietki. Analogicznie, aby nagrać film, należy kliknąć w ikonę film w drugiej zakładce. Przed rozpoczęciem nagrywania filmu warto wyłączyć automatyczny czas ekspozycji. W nowym oknie możemy wybrać format zapisu, nazwać film i wybrać katalog do zapisu. Nagrywanie się filmu pokazuje zmiana ikonki na czerwoną. Aby zakończyć nagrywanie filmu, należy ponownie kliknąć w ikonkę film. Poniżej ikon zdjęcie i film mamy do wyboru listy z możliwością wyboru rozdzielczości podglądu live, rozdzielczości wykonywanych zdjęć, a także formatu. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do zapoznania się z kolejnymi odcinkami Samouczka. DeltaOptical. Bliżej pasji.